Hej, cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmie na moim kanale. Dzisiaj, kochani, tak jak mówiłam ostatnio, zrobiłam zamówienie ze sklepu House. No i sprawdzimy dzisiaj, bo przyszła do mnie paczka, słuchajcie, i czeka. Ja tutaj nic nie mierzyłam, bo czekałam po prostu na taką wspólne z Wami, no takie, wiecie, pierwsze wrażenie, a nie to, że ja otwieram paczkę, coś tam mierzę i tak dalej. Także zobaczymy sobie dzisiaj, bo jestem bardzo ciekawa, bo pisałyście mi, że House to jest w ogóle też taki sklep, powiedzmy, bardziej młodzieżowy. Także jestem ciekawa. Nie pamiętam właśnie, czy ja coś mam z House'a, czy nie, nie mogę sobie w tej chwili przypomnieć. Na pewno w tym sklepie byłam, na pewno coś mierzyłam, ale czy coś mam, nie pamiętam. W każdym bądź razie ostatnio też Wam pokazywałam kamizelkę, która po prostu no też mi nie spasowała ze względu na to, że nie miała zamka tutaj i ten rozmiar troszeczkę był dla mnie, no niby była dobra, ale wiecie, jak zrobiło się ruch, to tutaj się wszystko to pomiędzy guziczkami robiły się takie, wiecie, dziury i to bardzo nieładnie wyglądało, także kamizelka jeszcze u mnie leży, ale będę musiała właśnie zrobić zwrot, ale pomyślałam sobie o tym, że już przymierzymy dzisiaj, przymierzę Wam, zobaczymy te bluzeczki, czy coś w ogóle będzie się nadawało, czy coś w ogóle, wiecie, w rozmiarze wejdę. Także, kochani, otwieramy paczuchę. Przymknęłam okno, bo niestety oczywiście psy szczekają i mało co słychać, jakieś odgłosy z dworu, więc myślę, że będzie lepiej. Bardzo fajnie się otwiera paczkę. Mamy napis, żeby otworzyć tutaj i już jestem, zobaczcie, jak szybciutko. Jak wiecie lub nie wiecie, zamówiłam, kochani, koszulki. O, ładnie, ładnie przyszło. Zobaczcie, zamówiłam tyle koszulek. Także dzisiaj będziemy sprawdzać składy i pokażę Wam. No i oczywiście zobaczymy, czy się uda w coś zmieścić i czy coś będzie godne polecenia. Na pierwszy rzut idzie koszulka czarna. Czarna, zwykła, dekolt w serek. Tak się prezentuje. Rozmiar XL. Tak jak na nią patrzę, to nie wydaje się być mała. Nie wiem jak z długością, ale mała taka jakaś, tak jak patrzę, to się nie wydaje, no ale wiadomo, trzeba założyć, zobaczymy. I teraz tak, interesuje nas cena. Ceny tutaj niestety nie ma. Dobra, to cenę Wam po prostu Ceny Wam będę musiała jakoś tutaj podpisać, ewentualnie podlinkuję w opisie filmu te koszulki, które ja mam. No to w takim razie, jeżeli nie ma cen, sprawdzimy sobie skład, bo przyznam szczerze, że przy zamówieniu nie patrzyłam w ogóle na składy. I tak, kochani, czy ja tutaj jestem w stanie w ogóle 100% czegoś? Koton. Dobra, 100% bawełna. Zobaczymy. No jest to taka cieńsza bluzeczka. Cieniutka. Nawet tutaj są takie prześwity. Zobaczymy. Tak jak mówię, ja praktycznie wszystko brałam w rozmiarze XL. Także pierwsza czarna, tak jak Wam mówiłam, brakuje mi koszulek basicowych. Dzisiaj w ogóle mam tą koszulkę, jakbyście się pytali, z tej firmy Sdir, założoną do dresów, <laughs> także wiecie, elegancka bluzka i dresiki, nie? No ale teraz moda jest tak różnorodna, że naprawdę wszystko przyjmie. O, to widzicie, to widzę, że już jest dłuższa. Zobaczcie, tutaj w ogóle jest większy, tam jest bardziej podkrojony pod szyjkę, tutaj jest większy ten dekolt, jest oczywiście półokrągły, widać, że ona jest po prostu dłuższa. XL-ka. No i co? I nie mamy tu cen. Czemu oni cen nie dają? Też jest taka cieńsza. Fajnie, bo dłuższa. Tamta wydaje się być krótsza, co przed chwilą patrzyłam. I tutaj jeszcze Wam powiem, kochani, 50% mamy bawełny, 10% wiskozy. Także też skład jest całkiem fajny. I tak jak mówię, cen nie podają, więc ceny Wam tutaj będę musiała dopisać. Czyli mamy drugą koszulkę z dobrym składem. Czyli jeżeli będzie pasowała, to można śmiało brać. Taka mi się też spodobała, zobaczcie, szara to jest taka z tych przecieranych jakby, robionych takich na stare. Jedną taką mam, ostatnio kupiłam w Reserved. No i też taki t-shircik, ta mi się wydaje tak troszeczkę krótsza, no jest ogólnie dość duża, powiem Wam, także nie do końca chyba ten sklep jest taki młodzieżowy, skoro, no nie wiem, zobaczymy, okaże się po mierzeniu, tak? Jak to będzie pasowało. Więc XL-ka na pewno. Co tu mamy? Sawana. Sawana, tutaj złapane wszystko. I sprawdzimy skład. W takim razie tej koszulki 100% bawełna. No widzicie. Szara jest taka jaśniejsza od tej, co ja mam. No i też fajna z tymi napisami do jeansowych spodenek, do jakichś kolarek, do jeansów. Fajna.
Dobra, lecimy dalej. O, i są paseczki, bo ja oczywiście uwielbiam paseczki, kropeczki. <laughs> Także coś paseczki musi być. Tym razem jest to, tamte były wszystkie dekolt okrągły, tutaj mamy dekolt w serek. I z tego, tak, tutaj mamy jeszcze kieszonkę. Nie wiem, czy to u Was będzie widać. Kieszonka i z tyłu widzę na pleckach jest takie przeszycie. Chyba to widać, tak. Przeszycie przez całą koszulkę i wydaje się ona być, nie wiem, czy może jest źle złożona. Tutaj mamy na bokach rozcięcia, tak, z jednej i z drugiej strony. I tak jak ona jest tutaj złożona, to wydaje się, <clears throat> że przód jest krótszy. Zobaczcie, tak jak ona przyszła, to przód krótszy. No i też XL-ka. Oczywiście ceny nie znamy, zaklejone. No i co, rozmiarowo? Rozmiarowo taka też dość duża ta koszulka i dłuższa się wydaje. I zobaczymy sobie jeszcze tutaj skład materiału. Już Wam mówię, 100% bawełna. No widzicie, czyli w sumie wszystko jak do tej pory w dobrym składzie. Dobra, ceny będą oczywiście dopisane. Następna koszulka też w tym samym stylu. Tutaj mamy kolor taki beżowy, wycięcie w serek. Tutaj też chyba ta sama w ogóle koszulka, bo przeszycie kieszonka i też te rozcięcia z przodu, rozcięcia i jest krótsza. Czy ona tutaj ma na rękawie? Nie. Rozmiar XL, oczywiście ceny nie podają. Sprawdzimy skład, czyli powinno być 100% bawełna, skoro to jest taka sama i wygląda identycznie. To powinno być to samo. Już patrzymy, kochani. No i nie mogę znaleźć, gdzie jesteście, się schowałaś w składziku. O, jest 100% bawełna. Dobra, bardzo ładny kolor beżu. Tak, widzę, że naprawdę fajny kolorek. Zobaczymy, przymierzymy, zobaczymy. I jeszcze widzę, mam jedną w kolorze białym i też chyba taka sama, coś mnie naszło. One były chyba niedrogie te koszulki, dlatego ja sobie wzięłam, wiecie, różne, nie? XL, no to myślę, że już nie ma co sprawdzać, bo to będzie ta sama koszulka, przeszycie, to samo, rozcięcia, więc to wszystko jest to samo, więc na pewno też 100% bawełenka.
I ostatnio mam czarną. Ta czarna jest troszeczkę inna, zobaczcie. Uwielbiam takie koszulki, takie właśnie, nie takie t-shirty. T-shirty, wiecie, wiadomo, się przydadzą na co dzień, ale właśnie o tego typu, co mam na sobie i na przykład taka, no rewelacja, jakbym w nią weszła, to mega mi się podoba. Fajnie czarna, więc wiecie, <laughs> do latania. Nie jest krótka z tego, co widzę. Ten rękawek, nie wiem, czy u Was dobrze widać, bo na czarnym się troszkę źle pokazuje. Ten rękawek jest taki dekoracyjny, taka falbaneczka jakby. Z tyłu jest zapinany na guziczek. Tutaj mamy łezkę. O, teraz było chyba widać. Łezka i guziczek. No i tutaj bardzo ładnie. Powiem Wam, że bo mówiłam Wam, że mi się podobały na hausie z dwie koszulki właśnie tego typu coś, ale już niestety zostały wykupione. Jeżeli nie zapomnę, to Wam pokażę, które to są <clears throat> koszulki, najwyżej na laptopa i pokażę Wam, które to są, bo mega mi się podobały. Wiecie, czasami też warto sobie zaznaczyć na maila, że chcemy na przykład powiadomienie o tym, że jeżeli coś tam wróci, to żeby nam dali znać i wtedy mamy szansę jeszcze coś kupić. No i co, kochani? XL-ka, bezcenna koszulka. I jeszcze sprawdzimy skład. Tutaj bardziej tak bym stawiała na coś innego, na wiskozę, ale zobaczymy. Zobaczymy, co oni tutaj mają w składzie. 100% wiskoza. Od razu po prostu czuć pod ręką. Fajna koszulka. Dobra, kochani, to wszystko. Jeżeli chodzi o koszulki, troszkę jest zagnieciona z przodu, więc no ale wiadomo, ja tego nie będę prasowała. Także koszulek mam raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7. Także biorę się za mierzenie i zobaczymy sobie, czy wszystko pasuje. I kochani, założyłam tą koszulkę jako pierwszą, tą z tymi falbaneczkami, bo ona mi się tak najbardziej spodobała. Byłam jej bardzo ciekawa. Akurat, no mówię, mam dresy, widać też w ogóle, że kolor jest inny. Ten czarny jest inny niż ten czarny, ten jest taki bardziej czarny, <laughs> naprawdę czarny. I co? W biuście ona jest dobra, kochani. Nic się tutaj nie dzieje. Jest ok. Czemu ona jest taka... Czemu ona jest taka biała tu? Kurczę. Widać to? A co tu się stało z tą koszulką?
Przy zakładaniu? No nie. Nie wiem, coś ona tutaj ma. Nie mam pojęcia, co to jest. Czy to jest coś, widzicie to? Czy to jest coś źle? To już tu prasowało, nie wiem, o co chodzi. No to już będzie chyba zwrot, no bo to ja nie wiem, co to jest. O, widać to <clears throat> jakieś takie białe. Tam byłam, wiecie co, w lustrze w łazience, nie było tego widać. Dobra, w każdym bądź razie bluzka mi się podoba bardzo, ale tu ze względu na to białe coś, no to będzie chyba do zwrotu. Ogólnie mogłaby zostać. Tak się ona prezentuje. Co prawda powiem Wam tak, w biuście, o ile jest jeszcze w miarę dobra, mogłaby być, to ona biodra ma tutaj, jeżeli o mnie chodzi, chciała tak opuścić, no zmieszczę się, nie? Ale ogólnie jest wąskawa w biodrach, mogłaby mieć szersze biodra, ewentualnie mogę ją tak, wiecie, troszeczkę ją właśnie jak teraz podciągłam, no i podciągnęłam i też może być. U mnie tutaj akurat ja mam tutaj na dresach taką patkę, więc tutaj będzie zaburzało, ale z tej strony można patrzeć. O, tak ona się prezentuje z tyłu, myślę, że widać. Kochani, fajna jest. Jak chcecie, to bierzcie, tylko mówię, nie wiem, co tu się dostrzegłam, to dopiero teraz, nie wiem, co tu się stało z tą koszulką, także to na pewno idzie do zwrotu, bo nie będę ryzykowała, wiecie, za ileś tam kasy. Nie wiem, ile ona kosztowała, że tutaj, wiecie, czegoś nie dopiorę, czy to nie jest przypadkiem coś od prasowania. Nie wiem, mega dziwne. Mega dziwne. No, także widzicie, no tutaj w brzuchu jest miejsce, natomiast tutaj w biodrach troszeczkę mogło być więcej, więc nie jest, wiecie, taka super, ale właśnie taki styl bluzeczki bardzo mi się podoba. Bluzeczka kolejna, ale tutaj powiem Wam, ona mi się za bardzo nie widzi. Jednak takie t-shirty zwykłe zawsze będą tutaj źle wyglądać na takiej sylwetce jak moja. Widzicie, musi być troszeczkę luzu właśnie, żeby to ładnie wyglądało. Nie t-shirt na pewno, który nas opina, tak? Powinien być taki bardziej oversize'owy, także tak on się prezentuje. Długość jest fajniejsza, ale moim zdaniem tutaj, o ile w biuście jeszcze wiecie co wchodzę w tych koszulkach, to bioderka troszkę mi tutaj na bioderkach, no niby jest ok, ale no nie za dobrze się czuję w takiej koszulce, żeby mnie tak, wiecie, wszystko tutaj opinało, także to na pewno, ta na pewno mi się nie podoba. Tak, kochani, bardzo mi się podobała, jeżeli chodzi o kolor, natomiast ewidentnie widać, że tutaj jest za ciasna, tutaj się ciągnie w biuście. No jak ktoś lubi obcisłe koszulki, nie przeszkadza, nie ma wałeczku, zobaczcie, nieciekawie to wygląda, także ta na pewno nie. Podobała mi się ta czarna i jeszcze Wam wiecie co pokażę, <clears throat> bo ściągałam, wcześniej tego nie widziałam.
Zobaczcie, że ona z tyłu też ma to. Widzicie? O. Widać całe, tu jest jakieś białe, nie wiem o co chodzi. To jest tył, a tu jest przód, widzicie? Cała jakaś, coś nie tak z tą koszulką jest. Także ta beżowa, ta czarna, no niestety musi iść zwrot. Może będę szukała czegoś podobnego w innych sklepach, bo bardzo mi się podoba. Uważam, że korzystnie też wygląda, o wiele korzystniej niż w takiego typu koszulkach obcisłych. Mierzymy dalej. I widzicie, niby wszystkie takie same, jednak inne. Tutaj biust już tak się nie ciągnie, nie widać tego jak w tamtej. Góra wygląda fajnie, natomiast one są dla mnie tutaj za obcisłe. One są bardzo w ogóle takie ciasne dla mnie, przylegające do ciała. Ja szukałam czegoś takiego bardziej luźnego. W opisie nie było chyba nic napisane, że one są do ciała, bo te do ciała omijałam, a tutaj jednak gdzie do ciała. I one po prostu są na mnie, jeżeli chodzi o biodra, za ciasne, nie tyle o biust, bo jeszcze w tym biuście jakoś się mieszczę i jakoś to wygląda. Widzicie, tu się nie ciągnie, ale no niestety tu bioderka nie wchodzę, także ta też niestety do oddania. I tu, kochani, będzie strzał w dziesiątkę. Zobaczcie, jaka fajna jest ta koszulka. Fajny rękawek, dłuższy, tak przy moich, wiecie, rękach, jak ktoś ma grubszą rękę. Fajnie wygląda, zobaczcie. Dłuższa, tutaj za brzuszek, tutaj też mamy całkiem fajnie. Nie obciska, widzicie? Luźna tutaj w pleckach. Nie ma efektu, wiecie, że to wszystko ściśnięte. No i ta jest fajna, ta mi się podoba. Tu mogę się nad nią naprawdę zastanowić. Fajny t-shirt, taki podobny jak mam właśnie ten z Reserved'a, co kupiłam tam na wyprzedaży. Ten szary. Chciałam basicowe, bez napisów, no to widzicie. <laughs> Na razie jeszcze nie znalazłam z tych tutaj. No a spodobała mi się ta, także być może, że ta właśnie ze mną zostanie. Ale jeszcze szanse na basiki są. Didusek! Bo mamy dwie jeszcze do mierzenia, także zobaczymy. Ale piszcie, dajcie znać, no ta mi się podoba bardzo. Taka właśnie, o, do dresików gdzieś tam zarzucić na co dzień i lecimy. Fajna. Fajna z tym białym napisem, szary. Też myślę, że jest mi w tym kolorku dobrze. Tak, tutaj ten biały troszeczkę dodaje świeżości. Fajny, fajny materiał. Nie wiem, czy widzieliście, ale on jest taki właśnie jakby dekatyzowany, jak to się mówi na to, przecierany. O, tu mi się odwinęło.
Fajny rękawek. Dajcie znać, jak Wam się w tej podobam, ale mi się wydaje, że wiecie, jak się ktoś czuje już, nie? Jakoś w czymś, to chyba się powinno takie coś zostawić, a nie, że tu mam ciasne takie na tych biodrach. Bez sensu. Tu widzicie, mam fajny luzik. O takie coś mi chodziło. Koszulka powinna być właśnie taka. No i co? Niby ten sam rozmiar, tak, a jednak fasony się różnią. Dobra, mierzymy jeszcze te dwie pozostałe. No i kochani, mamy kolejnego basica, ale tutaj, a nie, tu nawet mówię, troszeczkę się ciągnie w tym biuściku, nie? Widać tak troszkę na tym materiale i troszeczkę moim zdaniem niby jest dłuższa, ale w tych bioderkach ona jest znowu tutaj taka wąska, tak? Że się czuje tak niekomfortowo w niej. I zobaczcie, tu już ona bardziej obciska. O ile tu właśnie góra jest fajna, to ten dół właśnie już mi się nie podoba, jak on się układa, więc chyba, no z tego co widzę, to raczej jej nie zostawię. Przyjemna, fajna mogłaby być, ale nie ten fason dla mnie. No i tak, i ona się tu, widzicie, ewidentnie się tu ciągnie. No i nie ma jak czarny ciuszek, ale kochani, tutaj też widać, że w biuściku troszkę jest za mała, troszkę się ciągnie. Poza tym nie podoba mi się, jak wygląda rękawek tutaj. Wiem, że ona może być, wiecie, zaprasowana źle. W ogóle co tu znowu coś takie? Jakieś, zobaczcie, widzicie? Znowu tutaj coś jest na tej koszulce. No, to już na pewno idzie do zwrotu. Nowa koszulka, zobaczmy tu. O, widzicie? Też tu coś jest. Coś mi się to tutaj... O, widzicie? Dopiero tak w kamerze widać, bo w lustrze tam byłam, nie widziałam. Coś tu się ewidentnie dzieje u nich z tymi czarnymi. O, tu jakieś białe. O, tu. No, będzie zwrot. Ale ogólnie też chyba za mała. Mimo, chociaż troszeczkę jest luźniejsza, widać to, że ona jest luźniejsza od tych pozostałych, od tej szarej chyba. Lepiej się to układa. Byłabym nawet skłonna ją zostawić, bo takie coś mi, wiecie, chodziło do latania na co dzień. Koszulka, ale nie podoba mi się, że tu znowu jest całe białe. A dwa, że akurat może jest tutaj źle zaprasowane, ale gdzie tak odstaje ten rękawek, nie? Także tu może troszkę lepiej. O, może tu nie jest tak zaprasowany i troszkę lepiej się to układa, ale też, o, tak odstaje. Myślę, że to widać. Odstaje od ręki, tak? Nie podobają mi się te rękawki. Tutaj trochę za ciasny rękawek, jakby był za luźny. No i tu dół ewentualnie mógłby być, ale tam na pewno idzie też do zwrotu, dlatego że ona jest, widzicie, cała jakaś biała znowuż, także Jakieś buble sprzedaje House. Także, kochani, chyba jedyna zresztą, dobra, siądźmy i podsumujmy. Także, kochani, podsumowując, jestem właśnie jeszcze w tej koszulce, ale już ją ściągam, już ją zwalniam, bo na pewno takiej w plamy jakieś białe nie będę zostawiała. Więc nie wiem, czy mi się dzisiaj uda, ale chciałabym podjechać właśnie do galerii, do House'a, oddać kamizelkę i raczej, wiecie, do zwrotu moim zdaniem idą wszystkie. Zostawiłabym czarną, mogłabym się zastanowić nad nią. Zostawiłabym tamtą czarną z wiskozy, ale niestety one są, znaczy zostawiłabym, no musiałabym przemyśleć tą i tą czarną z wiskozy. Kiciunia, zaraz Ci dam. Tą czarną z wiskozy i tą ewentualnie, ale że one są, widzicie, na tym białym coś jakieś plamy, no to muszą iść do zwrotu, trudno. Już raczej z House'a nie będę chyba zamawiała koszulek. Jedynie co, to typ z tych wszystkich koszulek, ona chyba ogólnie była najdroższa, coś mi się tak kojarzy, jak robiłam zamówienie, że ona była najdroższa, ale w sumie jest najlepsza z tych wszystkich i tą chyba jedynie bym sobie zostawiła. No i widzicie, chciałabym gładką, basic, basica nie znalazłam, bez właśnie napisów, chciałam jakąś koszuleczkę, ta by mi, mówię, spasowała, ale no niestety. Cała jest biała, mówię, no może tu rękawek jest taki, odstaje, bo wiecie, jest troszeczkę źle zaprasowany, ten drugi lepiej wygląda, więc mówię, no nawet tutaj na jakby na szerokość czy coś, mówię, nawet niezła by była, ale no niestety jest po prostu już zniszczona od samego, wiecie, no nawet nie używając jej, tak już jest zepsuta. Więc na pewno jej nie zostawię. A już wiecie, nie jest taka rewelacyjna, żeby po prostu szukać jakiejś innej z tej, po prostu będę szukać w innym sklepie. Także mówię, ten typ jedynie, ta jedyna koszulka, która mi się z tego haulu podoba. No i teraz dajcie znać, kochani, czy kupowaliście coś w House'ie, jak Wam się sprawdzają ubrania, jakie są jakościowo, jeżeli wiecie. Ja sobie będę chyba testować jedyną, zobaczę jeszcze jaka jest cena tej koszulki, czy się na nią zdecyduję. Także na dzisiaj, kochani, wszystko. Mam nadzieję, że Wam się dzisiejszy filmik podobał, dzisiejsze mierzymy. Zapraszam, kochani, również na inne moje filmy. Oczywiście bardzo proszę o subskrypcję, łapkę do góry, jeżeli filmik się podobał. Zostawcie jakiś komentarz i kochani, jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje kanału, to bardzo bym prosiła o subskrypcję. Będzie mi naprawdę bardzo miło. Także dziękuję Wam bardzo serdecznie. Myślę, że no, jestem na etapie dalszego poszukiwania swojego wymarzonego t-shirtu. Pisała mi jedna z Was, że z firmy COS można zamówić, ale powiem Wam, że ja tutaj w Częstochowie w ogóle nie mam tej firmy. Nie wiem, czy w ogóle można zamawiać też w Polsce, ale powiem Wam, że jak sprawdziłam na przykład na stronie tej firmy, to po prostu te rozmiary są, jeżeli patrzę na tabelę rozmiarów, to za małe są na mnie w biuście. No nie wiem, tak zerknęłam. Także no też mogłyby być po prostu przymaławe, a teraz zamawiać, wiecie, gdzieś tam za granicę, no to trochę bez sensu. Nie wiem, gdzie Wy zamawiacie te koszulki z tego COS-a. No może gdzieś jakbym tam była w Warszawie czy coś, to może bym gdzieś mogła wejść i przymierzyć i jakąś kupić sobie fajną, fajne właśnie dwie basicowe, na przykład czarną, białą, ale no niestety, no nie jadę na razie nigdzie poza, wiecie, Częstochowę na żadne zakupy, więc no muszę tutaj szukać po prostu lokalnie. No ewentualnie wiadomo, no mogłam zamówić internetowo, ale nie widzę, żeby ten COS miał sklep tutaj wysyłkowy z Polski. No nie wiem, może się mylę, dajcie znać. I skoro kupujecie w tym sklepie, to powinniście wiedzieć. Dobra, także wszystko myślę na dzisiaj. Może z Reserveda coś pozamawiam, może z H&M-u. No jeszcze coś poszukam. Może mi się coś tam trafi, także będziemy <laughs> razem szukać. Bardzo serdecznie Wam za dzisiaj dziękuję. Do zobaczenia, trzymajcie się zdrowo, cześć. Dobra, kochani, nie wiem jak tu widać, bo tutaj w aparacie widzę, że jakoś tak jakieś smugi są, ale w każdym razie chciałam Wam tylko pokazać tutaj te bluzeczki. Zobaczcie, właśnie tutaj ta jest taka w paseczki, ale to nie jest ta, to jest chyba jakaś inna, bo tu pisze gładka. Mi chodzi o tą gładka bluzka z wiskozy. Ona mi się podobała i tutaj macie. Nie wiem czemu tu pisze inaczej, luźna bluzka. No dobra. W każdym bądź razie jest biała, jest czarna. I jak wchodzimy tutaj, to właśnie biała, paseczki pokazuje, czarna, taka turkusowa i panterka. I ona za 40 zł. I ją właśnie bym chciała sobie przymierzyć. O, tak ona tutaj wygląda w zbliżeniu. Te rękawki ma takie odwijane. Czekajcie, zobaczymy jeszcze, co oni tu pokazują. Aha, no i tył. Nie wiem, jak tutaj widać w kamerze. Tutaj ma takie rozcięcie jakby na plecach, żeby to się ładnie układało. O, tak wygląda ta bluzeczka, więc mówię 40 zł. Tylko ja chciałam zamówić XL-kę i zobaczcie, macie to powiadomienie, możecie sobie zamówić, więc ja na razie nie zamawiam. Zobaczę, może do sklepu, może gdzieś w sklepie będzie, tu dostępność w salonie można sobie sprawdzić. I jeszcze jedną Wam pokażę, czyli ta mnie ciekawiła, ale właśnie nie było chyba, w tej chwili widzę, że jest chyba tylko biała. Znaczy nie wiem jak inne kolory, ale mnie interesowały z tego tylko ta biała i czarna, więc biała w tej chwili widzę, że jest. Ale już zamówienie zrobiłam, trochę mi tak nie pasuje ten house do końca, jeżeli chodzi o biodra.
Także na razie chyba nie będę od nich zamawiać, tylko Wam pokażę. I jeszcze tutaj mamy bluzeczkę. O, jeszcze chyba tą. Gładka bluzka z wiskozy czarna. I ona chyba jest białym. Tak, i to jest właśnie ta, którą chciałam, ale zobaczcie, jakie są rozmiary. To myślę, że widzicie, XS na S i M na L, tak? Więc mówię, to już będzie na pewno za małe. A ta właśnie też przyciągnęła mój wzrok, ona też jest z wiskozy. Taki dekolt właśnie w kształcie litery V. Rękawki też podwijane i też tutaj karczek i taka ładna właśnie zakładeczka. O, tak ona się prezentuje i tutaj macie jeszcze ją w kolorze takim błękitnym i w kolorze białym. No ale tak jak mówię, dwa te rozmiary, więc od razu wiecie, z automatu dla mnie nie, ale oczywiście Wy możecie mieć ten mniejszy rozmiar, więc zwróćcie sobie właśnie na nią też uwagę, bo one są takie, myślę, ciekawymi bluzeczkami. Także tyle, bo chciałam Wam tylko po prostu być słowna, bo mówiłam, że Wam pokażę te bluzeczki, które mi się podobały, a których po prostu ze względu na rozmiar tutaj nie mogłam zamówić, a tamtej po prostu czarnej nie było, więc nie zamówiłam.